Dzisiaj solo. Eee, I tak jak już obiecałem wcześniej, przychodzę do Was oczywiście z recenzją, spostrzeżeniami, swoją opinią. O, to będzie chyba najpra- najbardziej e, poprawne stwierdzenie. E, jeżeli chodzi o mojego Mi dziewięć T, pyk. No, tak swoją drogą, zajebista obudowa, ringki. Jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę wytrzymałej obudowy, dodatkowo jeszcze tak przezroczyste plecki i tak dalej, to spoko opcja. Gdzieś tak za sześć dyszek idzie wyciągnąć. No. E, także tak. E, już de facto można powiedzieć, że sobie go tak używam. E, bo ja wiem, pff, koło miesiąca, coś takiego. I po przesiadce z Mi A dwa Lite'a powiedziałbym, że jest spoko. Jakby z czystego Androida na M I U I przeskoczyć, no to chwilę trzeba było tak się przyzwyczaić. E, także jeżeli chodzi o nakładkę, to mimo wszystko powiedzmy gdzieś trzy cztery dni i idzie się przyzwyczaić, e, że a to tu masz coś gdzie indziej, tu wiadomo, standardzik, nie? E, <clears throat> tak, jeżeli chodzi o czytnik, no to w zasadzie pyk, działa, działa, no i działa. Szybki. Co tu, co tu dużo mówić, nie? E, jedni powiedzą, panie, to wolno działa, a ja powiem, panie, to szybko działa. Dla mnie wystarczająco w zupełności. E, jakby nie wiem, czego ludzie oczekują. Mm, nie wiem, co wy zrobicie sobie z ewentualnymi zaoszczędzonymi e, dwoma sekundami albo i mniej. Raczej bym optował gdzieś koło sekundy. E, ale okej. Dla zwykłego przeciętnego śmiertelnika w zupełności wystarczający czytnik. E, jeżeli chodzi natomiast o ekran, powiem tak, kąty widzenia są spoko. Nie wiem, czy będzie to widać na kamerce. Pyk, czekaj. O. Pyk. Wiem, że się odbija, ale no, pod każdym kątem są widoczne. Mm, kolory tak samo. Jeżeli chodzi o jasność w pełnym e, świetle, tak, gdzieś w pełnym słońcu, co prawda mam ustawiony automat, jeżeli chodzi o oświetlenie i się sprawuje, faktycznie wszystko widać i tak dalej. Warto wspomnieć, że to jest jednak AMOLED. Mm, tak, to nie jest jakiś I P S. To jest sześć i cztery cala AMOLEDa. sześćdziesiąt hercówka, po co więcej, że tak powiem. E, jakby osobiście nie widzę sensu po wyższym her-, herc, y, wyższym odświeżeniu, o, powiedzmy tak. E, Nie, nie wiem na co to komu, dzięki temu przynajmniej bateria dłużej żyje, tak? Eee, no chyba, że faktycznie ktoś sobie powiedzmy chce pograć czy coś. Ja akurat stosunkowo dużo tym telefonie nie gram. Raczej przeglądanie neta, coś takiego, tak? Jakieś aplikacje takie czy wymagające? No powiedzmy raczej średnio. E, ale tak, spokojnie wytrzymuję od, jak go odepnę, nie wiem, przyjmijmy ósma rano, to de facto podpinam go dopiero y, o... O, coś, coś brzdyngnęło, sorry, to, to u mnie. Eee, tak. Eee, jeżeli chodzi o czas pracy, to tak jak mówię, gdzieś koło ósmej, pół do ósmej go powiedzmy odpinam idąc do pracy, tak. Podpinam go de facto dopiero po przyjściu, czyli koło dwudziestej drugiej. Czy mało, czy dużo, gdzieś tam w trakcie dnia się go używa, także myślę, że taki spokojny, zwyczajny dzień jest na lajcie do wyciągnięcia. Wiadomo, że jeżeli odpalimy sobie tysiąc aplikacji w tle, gierkę i tak dalej, to ta bateria po prostu zniknie. Eee, I tutaj tak warto wspomnieć, że mam M I U I jedenaście, nie dziesiątkę, tak jak jest domyślnie, także e, zobaczymy, bo z tego co się dowiedziałem, to ta jedenastka też nie jest jakaś super, jeżeli chodzi o trzymanie na baterii. Dwunastka ma to poprawić, także zobaczymy. Powinno być lepiej. Eee, jeżeli chodzi natomiast o szkiełko z tyłu, na przykład jeżeli już mówimy tak o rzeczach takich mm, jeszcze zewnętrznych, to szczerze cholernie się palcuje, to na pewno, e, ale z drugiej strony fajnie wygląda. Naprawdę, co jak co, ale te plecki, nie wiem czy w sumie słabo to widać. W realu to by dużo lepiej wyglądało. Mm, to serio. W słońcu, jak leży pleckami, petarda. Jakby ludzie się tym interesują, tak? Kamerka. Dobra, sorry za małe cięcie, na napad kaszlu. Eee, tak, jeżeli chodzi o kamerkę, faktycznie jak się jedzie busem czy coś, tak, no siedzisz i tak, no, klik, no i tak ci wyjeżdża, i tak, no zwraca uwagę. Eee, to trzeba przyznać. I ktoś zaraz powie, ty, no dobra, wszystko fajnie, ale to, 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 to jest sześć na sto dwadzieścia osiem telefon. Tak. Czy to ci płynnie chodzi? No ja powiem, a według mnie płynnie.
Jakby nie, nie widzę sensu, żeby wydawać więcej na telefon, jakby tysiąc sześćset złotych za to w zupełności. Biorąc pod uwagę, że to jest telefon na Androidzie. Za dwa, max trzy lata on będzie się nadawał do kompletnej wymiany, także nie ma sensu inwestować więcej. Także jeżeli ktoś powiedzmy się porywa na jakieś Samsungi S dwadzieścia, jakieś inne, nie wiem, nawet jakieś OnePlusy, tak, czy coś. Ogólnie telefony powyżej dwa i pół, to myślę, że tutaj w tym momencie to jest kompletna strata kasy. Nie, nie ma sensu aż tyle inwestować w telefon z Androidem. Jeżeli chcecie już mieć telefon za gruby hajs, yy, na lata, to weźcie sobie iPhone'a. Mówię poważnie, jako użytkownik od początku Androida nigdy nie miałem iPhone'a. Ale biorąc pod uwagę, jak długie jest tam wsparcie, to wybierzcie sobie e, Antka. Znaczy pół, e, Apple'a, tak? E, w sensie w domyśle iPhone'a. E, tak. Jeżeli chodzi o e, następną rzecz, tak? Jeżeli chodzi o zdjęcia, to proszę kilka zdjęć takich, o, akurat z rogiem sobie poszliśmy. E, tak. Się przejść między, między innymi po to, żeby te zdjęcia strzelić. E, także tu macie przebitki. No i jak sami pewnie zauważyliście, wiadomo, wszystko zależy od światła, ale co do zasady, nawet w pochmurny dzień te zdjęcia według mnie są ładne, bardzo poprawne, nie brakuje im nic więcej. To nie są może topowe zdjęcia, ale z drugiej strony nie miałbym jakichś obaw, nie wiem, jeżeli ktoś z was korzysta z jakichś Instagramów i innych tych e, zdjęć, e, platform zdjęciowych, tak? Jak zwał, tak zwał. No to myślę, że możecie bez większego wstydu tam coś wrzucić. E, no. Natomiast jeżeli chodzi o wideo, no to tu wiadomo, jeżeli chodzi o tył, to można nagrywać szerokim kątem, także jest fajnie. Te zdjęcia wychodzą, znaczy zdjęcia, filmy wychodzą całkiem fajnie na tym szerokim. I to jest normalnie czterdzieści, czterdzieści, cztery K w trzydziestu klatkach. Także no, jako użytkownik do tej pory dziesięć osiemdziesiąt w trzydziestu to było takie ok.
Jest dobrze. Mhm. Starczy. Jakby po co? To jest tylko telefon. <laughs> E, natomiast jeżeli chodzi na... E, tak, o i właśnie, i tutaj sobie puść, puśćmy, tak, e, bo też taki filmik udało mi się nagrać. Także proszę was bardzo, zobaczmy.
Test cztery K trzydzieści klatek. I teraz szybka zmiana ekspozycji. Jest. No jest dobrze. Płynnie i szybko.
No, także jak sami widzicie, jest przyzwoicie, dla zwykłego Kowalskiego w zupełności starczy. Eee, jeżeli chodzi natomiast o filmy w dziesięć osiemdziesiąt w sześćdziesięciu, też jest fajnie. Stabilizacja jest po prostu... Mm, stabilizuje fajnie. I to pomimo, że wiało jak diabli, ten telefon to jest, nie oszukujmy się, paletka do ping-ponga, więc wiatr dmuchając mi w plecki, tak, dosłownie, trzymając go tak, nagrywając szerokim kątem, wiatr dmuchał w plecki, no ciężko było go, że tak powiem, utrzymać, bo ta powierzchnia, no mimo wszystko przy silnym wietrze chodziła. Eee, także jakby tutaj nie było problemu, żeby sobie aparat to wystabilizował.
No patrz, skubanego nie w ogóle nie, nie trzęsie.
No. I przechodząc dalej, zrobiliśmy też, co prawda, <laughs> e, bawiliśmy się przy tym, nie powiem, dość długo, żeby w ogóle chwycić ten moment, e, jeżeli chodzi o slow-mo, bo tutaj można, mm, jak mnie pamięć nie myli, momencik, jeszcze się upewnię, e, ale nagrywać slow motion w, tak, w dziewięciuset sześćdziesięciu klatkach, także po co, na co, dla kogo, nie wiem. E, ale tak, ma to jedną głupią funkcję, to, że jak klikniecie, leci timer i dopiero od pewnego punktu zaczyna się slow-mo. Nie, przynajmniej ja póki co nie znalazłem opcji, żeby móc to po prostu sobie, tak, film jest nagrywany po prostu w dziewięćset sześćdziesięciu klatkach, na przykład siedemset dwadzieścia. Eee, w sumie na rozdzielczość akurat nie patrzyłem, jaka tam jest, ale że mogę sobie po prostu na timeline'ie wybrać punkt, nie? W którym ma być slowowany. E, to tego niestety jeszcze nie znalazłem. Zobaczymy, czy to gdzieś jest, czy nie. Mi się tego znaleźć nie udało. E, no, ale krótka przebitka z slow-mo.
Widzicie, jest przyzwoicie. No i co tu dużo gadać. Telefon tysiąc sześćset złotych. Fajny, że tak powiem, wygląd. To jest co prawda subiektywne moje mocno, ale cała ta recenzja, opinia jest subiektywna. Ale nie jest obiektywne, także no. Mm. Jakby tutaj, tak jak mówię, wygląd duży plus. Bezramkowy, fajny bajer, chociaż mi to akurat w zasadzie lata, czy miałbym jakiegoś notcha, czy jakąś kroplę, czy chowaną kamerkę, taki bez ramek. Jakby jestem z, tym, <laughs> z tych, którym to nie przeszkadza kompletnie. E, ważne, żeby był ładny ekran i, i tyle, tak? Ładne odwzorowanie kolorów. E, natomiast jeżeli chodzi o jeszcze fajne jakieś funkcje, e, to chociażby natrafiłem na coś takiego jak, ja to tak roboczo nazwałem, tryb do vlogowania. No i jest parę już zapisanych jakby schematów, tak? E, można nagrać takie krótkie wideo, sekwe-, jakby z przejściami, sekwencjami od razu i tak dalej. E, także takie też nagraliśmy i możecie je zobaczyć teraz właśnie tutaj. E, puszczę. Oczywiście jeszcze napomknę tylko, że tak jakoś wyszło, że roku był obok, także <laughs> cóż. No. Także jak sami widzieliście, ciekawie to wygląda. E, jeżeli chodzi natomiast o taki ogół, powiedziałbym, że to jest fajny wybór w tej cenie. Okej, można byłoby wybrać na przykład Mi Note dziesięć Lite'a, ale po co? Chyba że ktoś faktycznie chce, e, bodajże tam była już obsługa tego. A nie, nie było obsługi pięć G, sorry. Mm, to nie to. E, ale miał tam chyba ciut większą baterię i tak dalej. Ogólnie znalazłyby się alternatywy, ale tu mi się wydaje, że mimo wszystko e, tak, bo w tej samej cenie możemy mieć tego Mi Note dziesięć Lite'a, tylko że z mniejszą pamięcią. W sensie zamiast stu dwadzieścia, stu dwudziestu ośmiu nadane to sześćdziesiąt cztery, więc bez sensu. E, tu dostajemy ten sam procesor. E, jeżeli chodzi o nagrywanie, jest to samo. E, po prostu kwestia tego tak naprawdę, że tamten jest troszkę węższy, ten jest trochę szerszy, bo mimo wszystko ja mam dość dużą rękę, a no Jednak dość dużo miejsca zajmuje, no i ostatnio odkryłem też przez to, jak już wymieniłem etui na ringki, że no niestety, pomimo że mam dość duże kieszenie na nogach, w spodniach, to nawet i tam mam problem go zmieścić. Także to też warto wziąć pod uwagę, że to nie jest kompaktowy smartfon, e, ewentualnie ostat-, to jest sam kraniec kompaktów dzisiejszych, tak? To, to, to nie jest nic cudownego, jeżeli o to chodzi. E, ale tak co do zasady, jeżeli ktoś, tak jak mówię, poszukuje ładnego smartfonu, wydajnego smartfonu, chce mieć Xiaomi <laughs> na przykład, em, chce mieć przyzwoite zdjęcia, przyzwoite filmy, nie wymaga dużo, chce faktycznie mieć telefon po prostu, który wytrzyma mu dwa trzy lata i on, sobie, on wie, że wymieni, tak, także po co wydawać tyle. Em, no to myślę, że, że to będzie całkiem fajny wybór i okej, ktoś powie, że plecy wyglądają odpustowo. No, no nie wiem. Jak dla mnie to nie wyglądają odpustowo, wyglądają po prostu nietypowo. E, przede wszystkim przyciągają uwagę. No, także ten. A, no i warto wspomnieć, że jest always on display, nie? I normalnie powiadomienia, wszystko scho-, schodzi bez problemu. E, także ten. Jeżeli o to chodzi, to nie trzeba się tego bać. No. Mm. Także to tak parę słów po prostu, tak, moich na, na temat tego telefonu. Co będzie dalej? Zobaczymy. Póki co myślę, że nawet na dwa tysiące dwudziesty jest fajny wybór po prostu w tej cenie. I nawet jak ktoś się przesiada, nie wiem, z S osiem, to mimo wszystko to jest, myślę, dobry zamiennik. Czemu nie? No nic. E, dobra. Ja będę już mykał w takim razie. Zostawiam wam was z przemyśleniami. E, piszcie w komentarzu, co sądzicie o, o telefonie, to, że tak powiem, wy może byście wybrali, co chcielibyście o na przykład zobaczyć w testach, e, gdzieś tam później, tak? No tutaj póki co mamy warunki, jakie mamy. E, także tak, n-, nie mamy, że tak powiem, na przykład, nie wiem, nagrać czym pulpitów i tak dalej, no ale to wszystko z czasem. E, jak się trochę kanał, że tak powiem, rozwinie. E, no. Także tak jak mówię, rzućcie sobie subka, łapę, dzwonek, kowadło, co tam chcecie i, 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 i komentarz. No i, i będzie git. E, no. A ja się żegnam i arrivederci.